Antoni Chmielewski. Ten czas leci. Ledwie była okazja porozmawiać na temat twojego efektownego zwycięstwa nad Jonasem Bilsteinem. Jeszcze to wszyscy gdzieś tam rozpamiętywali, a tymczasem już kolejny pojedynek, kolejna walka. Znów rywal, no nie powiem, że egzotyczny, ale mocny, twardy i to też z Europy ściągnięty, tym razem z Francji. No i właśnie, jak ty się zapatrujesz na tego najbliższego przeciwnika?
Znaczy wygląda to w ten sposób, no ja, ja mam trenować, ja mam być gotowy, ja mam być sprawny i walczyć z każdym, jaki to by nie był przeciwnik. Przeciwnik jest z, no, z czołówki Europy, nie jest to jakiś tam kelner, także na pewno będzie emocjonująca walka i, i dla kibiców, jak i dla, no, dla mnie.
Ostatnio walki były emocjonujące, ale trzeba przyznać, że szybkie. E, to znaczy i ta poprzednia z Sylwestrem Borysem i z Bilsteinem to tak poszło tak jak strzelić już było pozamiatane. To co, dziś teraz znów szykuje się nam jakieś efektowne zakończenie w wykonaniu Antoniego Chmielewskiego?
Znaczy no nie szykuję się na to, no, to co walka pokaże, co wyjdzie w walce, jest szansa, trzeba próbować. No oczywiście ja się nastawiam na cały dystans, muszę być gotowy na trzy rundy w pewnym dystansie, jeśli wytrzymuję dochodzeniówki na, na, na sparingach tutaj u Mirka, to wiem, że w walce wytrzymam i nie będzie niespodzianek. A jeśli jest siła, to zawsze jestem wtedy niebezpieczny i w każdej chwili mogę poddać.
Właśnie, jest siła?
E, jeszcze nie, ale wszystko idzie ku dobremu. Miałem tam taką drobną kontuzję po drodze. Zostałem wyłączony na około trzy tygodnie z aktywnego ruszania się. Oczywiście się ruszałem, ale aktywnie nie mogłem za bardzo. Noga już jest zdrowa, już funkcjonuje, już sparuje, także będę gotowy.
Będziesz gotowy. Na ten uraz to rozumiem gdzieś tam też podczas treningu się oczywiście przytrafił.
Podczas sparingów, tak.
No właśnie, ale już jest wszystko w porządku. Zapominamy więc o tym drobnej niedogodności. Jeśli chodzi o twojego najbliższego rywala, jeszcze zapytam, czy coś tam miałeś okazję już go sobie po, pooglądać? Mocne, słabe strony, jak to oceniasz?
No, bardzo solidny zawodnik, wysoki. No, potrafi, potrafi uderzyć, potrafi się bić w zwarciu. No już no, nie ukrywajmy, no, zawodnicy tutaj na tym poziomie to już potrafią walczyć w każdej płaszczyźnie. Każdy jest niebezpieczny, z każdym można wygrać, ale też można z każdym przegrać. To nie są, jakby to mówił Jurek Killer, Leszcze Stefan, więc trzeba, trzeba łapy do roboty, wziąć się za trening i być gotowym.
Trzeba się przygotować, być gotowym. Ja tylko zapytam tak, bo wiadomo, że poprzedni rywal, no to trochę stracił po pojedynku z tobą. E, Jak wygląda twoja sytuacja? Ty miałeś troszkę zyskać i co? Na jakim etapie jesteśmy twojej historii? W tym momencie pytam o to za każdym razem, ale to jest bardzo ciekawa sprawa.
Jest to bardzo ciekawa sprawa. No, dostałem odpowiedź, że jeszcze jedna, dwie walki i zawitam w elitarnej e, organizacji amerykańskiej. Wszystko idzie ku dobremu, trzeba, my skupiam się teraz na tej walce. Tą walkę trzeba wygrać, e, także potem zobaczymy, co będzie dalej.
Trenujesz tutaj e, oczywiście na e, A W F-ie warszawskim w Poland Top Team, ale nie tylko, bo to pewnie tam jakiś stały zestaw, który zawsze ci towarzyszył ludzi, e, pozostał.
Tak, dokładnie. Jest jeszcze Robert Złotkowski, z którym szlifuję stójkę. E, w Holmesie, w Marriotcie i w Hiltonie robię siłę, wytrzymałość, kondycję. No i u mnie w klubie Gwardia Warszawa, tam jeszcze też szlify, technika i troszkę zapasów, więc troszkę, troszkę się dzieje, troszkę latam po tej Warszawie, jest, jest dużo miejsc, w których można potrenować, ale głównie tutaj wszystko ogólnie, wszystko w całości jest tutaj u Mirka.
Ta zmiana, już też o niej była okazja porozmawiać, ona gdzieś tam, sam mówisz, dużo ci dała, też poprawiła twoje samopoczucie i twoje spojrzenie na to wszystko. Ja tylko tak się zastanawiam, bo mówisz jedna, dwie walki. Będziesz szukał dalej tylko i wyłącznie szans na P L M M A, czy będziesz ewentualnie chciał, żeby przyspieszyć może cały ten etap, gdzieś jeszcze ewentualnie spróbować powalczyć poza profesjonalną ligą?
Oczywiście fajnie by było, ale to, no, to, to, to organizatorzy powinni się zgłaszać do zawodników, a nie zawodnicy do organizatorów, więc gali jest dużo e, różnych na, w Europie, na świecie, w Polsce, także to, to, to raczej oni powinni dzwonić do mnie, a nie ja do nich.
Dzwonią?
No, mogliby częściej, no, jeśli, nie ukrywam, no, jeśli ma, mamy to przyspieszyć, no i jakby powiedzieć, budować polskie M M A, no to też, jakby powiedzieć, oni też muszą wykonać jakiś ruch, a nie czekać na, na zbawienie.
Powiedz, jeśli chodzi o takie twoje osobiste spojrzenie na ten nadchodzący dwa tysiące piętnasty rok, bo on tak naprawdę dopiero jest na początku, jeśli chodzi też o twoją, tutaj o twoje otwarcie tego nowego okresu. Jak ty byś chciał, żeby to się wszystko potoczyło? Chciałbyś jeszcze w tym roku ewentualnie zmienić tą organizację? Myślisz o przyszłym roku? Jak to wygląda?
Bardzo bym chciał, żeby to jeszcze było w tym roku. Mam nadzieję, że się uda w tym półroczu, jak nie, to już na pewno w przyszłym i, i w to celuję i takie jest moje marzenie.
Jeśli chodzi o tą kategorię wagową, no to, to chyba też jest tak, że trudno ci szukać rywala w Polsce. To już mu teraz ewentualnie możemy spodziewać się tego, że nawet jeśli będzie jeszcze jedna, dwie walki poza tą, to i tak to będą zawodnicy gdzieś ściągani z zagranicy.
Myślę, że tak, bo czołówka z Polski jest pokontraktowana na wyłączność. E, jakby to powiedzieć, ci, co tam się dobijali do niej, no jakby powiedzieć, zatrzymali się na mnie. No i fakt faktem, no jest kupę zawodników za granicą, z którymi można walczyć, więc le, chyba lepiej tędy droga, lepsza tędy droga.
To tak już zbliżając się do końca. Gala we Włocławku, gala P L M M A pięćdziesiąt cztery. Czego możemy pooczekiwać po tym pojedynku? Czego możemy oczekiwać po Antoni Chmielewskim?
Na pewno będę przygotowany w stu procentach, tak jak ostatnio do ostatnich walk. To mogę zagwarantować. No i co? No i życzę powodzenia. Walka, mam nadzieję, że będzie widowiskowa. Dwóch mocnych zawodników z czołówki europejskiej, ja można powiedzieć, że też w nawiasie światowej, bo możemy się bić oczywiście też w całym świecie. Także zapraszam na walkę i trzymajcie kciuki.
A jeszcze tak zapytam, czujesz się gwiazdą?
Nie, nie, nie czuję się gwiazdą, ale wiem, że jestem rozpoznawalny.
Gwiazda P L M A, tak mówię, nawiązuję do tego, bo taki program oglądaliśmy właśnie. Jak został przyjęty, jak oceniono twój występ w programie nie Gwiazdy, nie Taniec z Gwiazdami, ale w programie Gwiazdy P L M M A.
Bardzo pozytywnie. Fajny program, fajny reportaż, taki ogólno, ogólny, całościowy, zbierający e, ostatnie wydarzenia z mojego życia tak w jedną całość, reasumujący z puentą, także jestem bardzo zadowolony, oby więcej takich programów.
A w Tańcu z Gwiazdami chciałbyś kiedyś wystąpić?
No, umiem tańczyć, studiowałem to na W F-ie, tańce ludowe mam opanowane, taniec nowoczesny tak samo na, na magistrze, jak robiłem, także tańcem podobno dobrze tańczę.
A to w czym czujesz najpewniej, w, w którym tańcu?
<laughs> Jak mi muzyka w nim nie przeszkadza.
Aha, no to super w takim razie. Dobra, Gwiazdy P L M A były, czekamy w takim razie na Taniec z Gwiazdami. Antoni Chmielewski nie tylko i do walki gotowy, ale i do tańca. Także czekamy też na P L M M A pięćdziesiąt cztery we Włocławku i, i walkę Antoniego Chmielewskiego podczas tej gali właśnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.